Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym naszym codzienniku. Dzisiaj mamy już, dzięki Bogu, środę, dwudziestego trzeciego lutego. Zapraszam Was do tego, żebyśmy dzisiaj wsłuchali się w słowo. Dzisiaj będzie troszeczkę inny fragment, bo weźmiemy sobie fragment z listu świętego Jakuba Apostoła, czwarty rozdział, wersety od trzynastego do siedemnastego. Ale zanim będziemy słuchać tego słowa, to prośmy Ducha Świętego, aby przyszedł i przemienił nasze serca, aby nam pozwolił usłyszeć to wszystko, co Bóg chce, ma, chce nam dzisiaj w czasie tej modlitwy powiedzieć. Z listu świętego Jakuba Apostoła. Najmilsi, zwracam się do was, którzy mówicie: dziś albo jutro udamy się do tego oto miasta i spędzimy tam rok. Będziemy uprawiać handel i osiągniemy zyski. Wy, którzy nie wiecie nawet, co jutro będzie. Bo czymże jest życie wasze? Parą jesteście, co się ukazuje na krótko, a potem znika. Zamiast tego powinniście mówić: jeżeli Pan zechce, a będziemy żyli, zrobimy to lub owo. Teraz zaś chełpicie się w swej wyniosłości. Wszelka taka chełpliwość jest przewrotna. Kto zaś umie dobrze czynić, a nie czyni, ten grzeszy. Oto Słowo Boże. Moi drodzy, święty Jakub w tym dzisiejszym fragmencie, w tym czytaniu, yy, sprowadza nas bardzo mocno na ziemię. I w jakiś taki bardzo taki intensywny sposób, zresztą uwielbiam list świętego Jakuba, bo jest bardzo, bardzo konkretny, yy, sprowadza nas do tu i teraz, do teraźniejszości, do tego, co się dzieje w naszym życiu. Bo bardzo często nasze plany mogą okazać się iluzją, mogą okazać się fikcją. A jeśli coś planujecie i mówicie sobie: dziś lub jutro udamy się do innego miasta lub kraju, aby tam przez rok popracować i dorobić się, to pomyślcie, że nawet nie wiecie, czy dożyjecie jutra. Jesteście tylko tchnieniem, które niczym para pojawia się na krótko, by zaraz potem zniknąć.
Do czego nas święty Jakub zachęca w tym fragmencie? Mnie to czyta bardzo konkretnie. Zajmij się tym, co tu i teraz. Na to, co jest w twojej przeszłości, już nie masz żadnego wpływu, bo nie jesteś w stanie wrócić do przeszłości. Nie jesteś w stanie tej przeszłości zmienić. Na przyszłość no też mamy, powiedzmy, jakiś wpływ poprzez nasze wybory, decyzje i tutaj rzeczywiście możemy kształtować siebie, możemy pracować nad sobą po to, żeby mądrze wybierać, po to, żeby dokonywać właściwych wyborów i decyzji. I myślę, że tutaj warto w tej modlitwie postawić sobie kilka pytań. Mianowicie, czy dobrze wykorzystuję to tu i teraz? Czy dobrze wykorzystuję swoje życie w tym momencie, w tej chwili? Czy swoje wybory, swoje decyzje konsultuję z Bogiem żywym? Czy stawiam mu to pytanie? Jak ty to widzisz? Porozmawiaj o tym na modlitwie z Jezusem, bo myślę, że warto. Święty Jakub pokazuje, jak powinien myśleć chrześcijanin. Jeśli Pan zechce i będziemy żyć, wówczas zrobimy to czy tamto. Bez takiego nastawienia wasze plany będą jedynie pyszałkowatym przechwalaniem się, a przecież każdy rodzaj pychy jest złem. Zobaczcie, że człowiek ma moc sprawczą w swoich rękach i ta moc jest potrzebna do normalnego funkcjonowania w życiu. A jednak nie wszystko zależy od nas, bo na wiele rzeczy nie mamy wpływu. Zobaczcie, może się zdarzyć jakaś nieprzewidziana choroba, może się zdarzyć jakiś wypadek, odejście współmałżonka. To już od nas nie zależy. I teraz pytanie, jak ja w takiej sytuacji będę mógł realizować swoje życie, będę mógł iść, czy, czy żyć swoim własnym życiem, prawda? Dlatego tak bardzo ważne jest, to nam dzisiaj święty Jakub pokazuje, że potrzebne jest wzrastać w wierze, że potrzebne jest umacniać się Chrystusem, wzrastać w Nim, aby właśnie w tych momentach chwilowych, w tych chwilach życiowych doświadczeń nie zrezygnować ze swojego życia, nie, nie pogrążyć się w rozpaczy, nie pogrążyć się w jakimś lęku, żeby się nie zgubić w tym życiu. Że nawet czasem te złe wydarzenia, które mnie dotykają, one też są jakąś drogą do, do mojego nawrócenia, do mojego wzrostu, do odkrycia, czym tak naprawdę jest życie i po co ja tak naprawdę jestem na ziemi, na świecie i dokąd zdążam, jaki jest cel mojego życia. No ale do tego też potrzebny jest właśnie ten, ten zmysł wiary.
Dlatego e, takie kolejne pytania, które chciałbym, żebyśmy sobie postawili w czasie tej modlitwy. Czy dziękujemy Panu Bogu za te wszystkie złe wydarzenia, przed którymi nas uchronił? Czy prosimy Go o siłę i moc i wiarę i to, żeby być bardzo blisko Niego, wtedy, kiedy te wydarzenia będą w, się działy w naszym życiu? Czy wzrastam w wierze? Czy też dziękuję za dar wiary? Żeby nie wpaść w taki fatalizm, nie? Żeby nie przewidywać jakiejś tam czarnej przyszłości, bo też nie chciałbym, żebyśmy tak, żebyście mnie tak zrozumieli, ale chodzi mi właśnie o, o to doświadczenie niepewności jutra, że tak naprawdę nie wiemy, co się wydarzy jutro. Wiemy to, co jest tu i teraz. I dlatego te pytania, dlatego to, to wzrastanie w wierze, to takie głębokie przylgnięcie do Jezusa, aby nie zgubić się w życiu, aby nie stracić tego daru łaski, którym jest Jego miłość, Jego miłosierdzie. Podziękujmy dzisiaj Jezusowi za dar wiary. Podziękujmy za te wszystkie jakieś złe wydarzenia, które, przed którymi On nas uchronił. Niech to będzie dzisiaj taka nasza modlitwa uwielbienia, która pozwoli nam też wzrastać w wierze. Na ten cały dzień udzielam wam z serca błogosławieństwa. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna i Ducha Świętego niech stąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen. Pięknego i wspaniałego dnia. Szczęść Boże i daj Boże, jak Bóg da. Do zobaczenia, do usłyszenia jutro. Pa.